Słyszysz mnie? Nie słyszysz. Widzę.
Widzę.
Dobrze. Wy. Wy.
Wy. Widzę wy.
Każdej. Każdej.
W naszej klasie? Widzę w naszej klasie?
Nie. To powinno być jakieś przysłowie.
Pokaż z profilu.
Każdej.
Kasz...
Każdej.
Kasztej?
I każdej? Każdej?
Widzę w naszej kasztej? Co to jest kasztej?
Nie ma naszej.
Widzę w kasztej?
Każdej z nich. Z nich. Trudne hasło. Z nich.
N?
Nich.
Kaszteń? <laughs> Co to jest kaszteń?
Widzę w każdej.
Widzę w naszej?
Każdej. K, k.
W kaszy? W kaszy?
Każdej. Każdej.
Kaszy?
K, K.
Kaszeń? Kaszyń?
Każdej. Każdej.
W każdej, no to już ży, a nie szy, no.
Ż, sz, sz, ż, ż, sz.
Widzę w każdej, widzę w każdej.
Z, z.
Poczekaj, bo teraz mam y, takie każdej z nas.
Z nich.
Czek, y, y, powiedz jeszcze, widzę w każdej z nich.
Z nich.
Widzę w każdej z nich
Z nich. Przede, przede wszystkim
przede wszystkim człowieka.
człowieka. Tak! O Jezus.
O Jezus, kaszteń.
Każdej, każdej w naszej klasie.
Widzę w każdej. I drugie.
Mam nadzieję, nadzieję, nadzieję,
Mam. Takie. Każde. Także.
nadzieję, n, na, dzie, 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 dzieje, nadzieję,
Naszej. Mam.
nadzieję,
Mam.
nadzieję, na, na, <laughs>
Na czole. <laughs> Na, na, na szyi.
nadzieję, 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 nadzieję,
Wolniej. Na cenie, na scenie.
nadzieję, nadzieję,
Mam naczynie.
nadzieję, nadzieję, <laughs> nadzieję, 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 na,
Na scenie. Znaczenie. Na, mam na scenie.
gdzie, gdzie, dzieje, nadzieję, nadzieję.
Mam nadzieję.
Ola, zaczynasz robić gesty, to już trochę mnie mylisz, ale mam
Mam nadzieję.
na scenie znaczenie, marzenie,
Nadzieję. Mam nadzieję. Nadzieję. Na scenie. Nadzieję.
znaczenie,
Nadzieję. Dzieje, dzieje, dzieje.
czy i
Dzi, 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 cz, dzi, cz, dzi, dzi. Zwariować można.
dzi.
Dzieje.
Mam nadzieję,
Że, się, że, się, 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 nie, że, się, że, się,
że, że, mam nadzieję, że, dwa razy że, mam nadzieję, że, że, że,
się,
cze, <laughs> że,
się, się, tak.
że się, mam nadzieję, że się
Zaprzyjaźnimy.
zabierzemy, zaprzyjaźnimy.
Zaprzyjaźnimy. Tak!
O,
O Chrystusie!
to jest bardzo śmieszne.
To jest bardzo śmieszne.
Że, że, że.
Że, że, że.
I litery, wiesz, takie głoski jednak z profilu wyglądają inaczej.
Ja faktycznie tam próbowałam coś potem już.
Świetna zabawa, powinniśmy się tak bawić w domach.
Świetna. Super. <laughs> O.
Uff.